Dzień dobry Państwu, Szymon Żydowicz, magazyn Body Life. Witam na targach FIBO w Kolonii. Na tym największym spotkaniu branży fitness nie mogło zabraknąć również przedstawicieli z Polski. Jest mi niezmiernie miło przywitać moich gości. Pan Przemysław Brzeziński, Fitcast, pan Krzysztof Kopka, Crafter, pan Tomasz Sierpiński, e-Fitness i pan Marcin Jędrzejko, Fitness Club dwadzieścia cztery. Na początku chciałbym zapytać o nowości. Wiele firm na targach FIBO ma premierę swoich produktów. Co nowego u Państwa na stoiskach mogą zobaczyć klienci w tym roku?
Dzień dobry Państwu. U nas przede wszystkim najważniejsza premiera w tym roku to Spark, czyli urządzenie, które na pierwszy rzut oka wygl-, wygląda jak urządzenie z, ze strefy cardio, ale tak naprawdę jest przeznaczone do treningu funkcjonalnego. Jest to bardzo ciekawe uzupełnienie i zwłaszcza proponujemy wykorzystywać to w tak zwanym treningu obwodowym.
Dzień dobry, Krzysztof Kopka z firmy Crafter, dystrybutor Milon w Polsce. E, w tym roku FIBO e, znowuż pod znakiem rozwoju w software'ze. E, Milon wprowadził bardzo fajne rozwiązanie, które pozwala porównywać wyniki klubu z najlepszymi i najsłabiej prosperującymi w, w poszczególnych obszarach. Rozwiązanie nazywa się Ben, od słowa benchmark. Jest to jedną z nowości. Kolejną rzeczą, którą pokazujemy po raz pierwszy, jest Milonizer dwa zero, który poz-, pozwala na zdiagnozowanie jakości wykonywanych ćwiczeń czy, czy, czy stanu sprawności potencjalnego klubowicza, no i później obserwowanie, w jaki sposób się poprawia to po kilkunastu tygodniach ćwiczenia w klubie.
Dzień dobry, Tomasz Sierpiński. Tych nowości przygotowaliśmy bardzo dużo i oczywiście warto byłoby powiedzieć o aplikacjach mobilnych, warto byłoby zwrócić uwagę na drukowanie biletów przed zajęciami grupowymi, ale to, co w mojej ocenie jest niezwykle istotne, to fakt, że udało nam się usystematyzować i ustandaryzować temat retencji oraz odpływu klienta. Te raporty, które się w systemie pojawiły, uważam, że mają ogromny wpływ na budowanie relacji, ale z drugiej strony na efektywność i dobre zarządzanie obiektem. Uważam, że to jest najistotniejsze.
Dzień dobry, Marcin Jacobs, Fitness Club dwadzieścia cztery. My w tym roku, od tego roku zaczęliśmy być producentem podłóg gumowych. To jest nasza nowość. Przez wiele lat sprzedawaliśmy podłogi gumowe jako pośrednik. Udało nam się wyeliminować wszystkie problemy z tym związane, ulepszyliśmy produkcję i otworzyliśmy swoją linię produkcyjną. Także jesteśmy bardzo konkurencyjni cenowo, mamy świetny produkt i uważam, że to jest strzał w dziesiątkę. Jest bardzo duże zainteresowanie tymi podłogami, jak i dla innych dystrybutorów w, w Europie, tak i dla klientów końcowych.
Bardzo dziękuję za odpowiedzi. Kolejne pytanie dotyczy rodzimego polskiego rynku fitness.
Jakie zmiany widzimy w tym roku? W co klienci najchętniej chcą inwestować?
Wydaje mi się, że rynek nie jest jednorodny, właściwie jestem przekonany. To znaczy z jednej strony klienci są, spora część klientów to też tradycyjni klienci, którzy idą, że tak powiem, z falą, czyli kupują to, co wszyscy, ale spotykamy też coraz więcej klientów, którzy szukają jakichkolwiek innowacji. Są to i innowacje w zajęciach grupowych, ale są też innowacje sprzętowe, które spowodują, że w ich klubie będzie coś, czego nie ma w klubie gdzieś obok i, i, i to jest jakby główna rzecz, która jest poszukiwana. Ona w dużej mierze wynika z tego, że rynek fitness się powoli zagęszcza. W niektórych rejonach Polski jest na tyle konkurencyjny, że sama walka cenowa to już jest za mało. Zresztą raczej prowadzi do strat niż do zysków. W związku z tym trzeba szukać rozwiązań, które będą nas wyróżniać. Dziękuję.
Z, z trendów, które ja obserwuję, e, zarówno światowych, jak i e, pewnych analogii rynku światowego e, pojawiających się w Polsce, to na pewno e, wojny budżetowych klubów e, powoli do, doprowadzają do przejęć i do likwidacji nawet. E, Walka cenowa powoli e, powoduje, że rynek zaczyna iść w nowym kierunku. E, Pojawiają się coraz częściej małe butikowe kluby e, i rynek dzieli się na bardzo, bardzo tanie kluby oraz na takie o wysokiej jakości usług, także coraz więcej takich treningów spersonalizowanych, zindywidualizowanych i, i, i niszowych. Jednym z tego typu rozwiązań jest też właśnie Milon, który na rynku polskim bardzo ładnie rozwija się poprzez koncept franczyzowy trzydzieści sześć minut, e, gdzie dajemy bardzo dużo wsparcia e, i know-how, a e, inwestor e, będący naszym partnerem a lokalnie opiekuje się klubowiczami i ten model e, zdaje się bardzo, bardzo sprawdzać nie tylko w Polsce, ale i na świecie.
Polski rynek bardzo ładnie i dynamicznie się rozwija. Z moich obserwacji wynika, że inwestorzy, właściciele klubu fitness bardzo chętnie inwestują, wydają swoje pieniądze na dedykowane rozwiązania. Czyli oczywiście z jednej strony jest to system do zarządzania obiektem taki, który sprosta ich wymaganiom, konkretnym wymaganiom, a z drugiej strony każdy hardware, tutaj mam między innymi na myśli kontrolę dostępu, która sprosta ich wymaganiom. Czyli jeżeli klub ma być automatyczny, to wiedzą, w jaką ścieżkę obrać i wybierają sprawdzone rozwiązania.
Z moich obserwacji wynika, że rynek fitness podzielił się na takie dwa segmenty. Jeden segment to są małe kluby, treningi personalne, takie kompaktowe kluby.
I tutaj właśnie coraz większy rozwój jest w tej kwestii. Bardzo często sprzedajemy FreeMotion Genesis D S, są to, jest to sześć maszyn, które na małej powierzchni można wykorzystać, wyćwiczyć wszystkie partie mięśniowe. Jak również ludzie coraz częściej oprócz sta-, w dużych klubach, oprócz standardowych rozmio-, rozwiązań szukają takich właśnie rodzynków, czego, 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 czegoś nie ma konkurencja. I, i, i właśnie w tym roku widzimy to po wzroście sprzedaży na przykład incline trainerów, czyli bieżni z trzydziestoprocentowym wzniosem, której, której, której nie ma nikt w każdym klubie komer-, sieciowym, więc no, przede wszystkim widzę, że, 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 że tych takich innowacji, takich rozwiązań, których nie ma konkurencja, szukają teraz klienci.
Bardzo dziękuję za odpowiedzi. E, Wiem, iż wielokrotnie doradzacie Państwo e, obecnym właścicielom klubu lub potencj- potencjalnym inwestorom. E, Mamy kwiecień, e, za chwilę początek martwego sezonu. Co zrobić, aby e, klienci jak najdłużej, jak najczęściej przychodzili do klubów fitness?
Z jednej strony szukamy rozwiązań i, i staramy się doradzać, z drugiej strony też obserwujemy, co kluby robią i jakby jesteśmy takim trochę pośrednikiem w wymianie doświadczeń. A jednym z dosyć ciekawych rozwiązań jest, że tak powiem, wyprowadzanie klientów na dwór. Jest pewna grupa fitness klubów, które mają takie możliwości, żeby też na zewnątrz klubu stworzyć na przykład strefę funkcjonalną i prowadzić część zajęć, lub czasami to się dzieje na tarasach różnego rodzaju. A są też klienci, którzy po prostu organizują wspólne wyjazdy rowerowe, wspólne imprezy biegowe i w ten sposób cały czas utrzymują takie poczucie przynależności do społeczności i, i powodują, że ci klienci w znacznie mniejszym stopniu odchodzą na ten okres wiosenno-letni.
Jedną z nowości, którą Milon zaprezentował na tegorocznym FIBO, jest również bardzo dobre narzędzie do przedłużania życia klienta w klubie i dla zorganizowania również czasu poza klubem, dla, dla motywowania do realizowania pewnych planów treningowych poza klubem. Platforma Milon Care została połączona z Polar Flow oraz kilkoma innymi platformami do mierzenia aktywności klientów za pomocą activity trackerów. W tym momencie rolą fizjoterapeutów i trenerów pracujących na Milonie jest takie organizowanie aktywności poza klubem, które pozwoli na realizowanie właśnie tych założonych planów. Za zgodą klienta oczywiście fizjoterapeuta ma dostęp do ilości wykonanych kroków, ilości pokonanych pięter i to wszystko jest ładnie kumulowane w naszym software'ze i, i, i pomaga po prostu bardziej świadomie realizować plany treningowe.
Temat odpływu klienta w miesiącach wakacyjnych powraca do nas jak bumerang.
Jesteśmy w Niemczech, jesteśmy na FIBO i wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę, jak dobrze rozwinięty rynek radzi sobie z tym problemem. W mojej ocenie, jeżeli kluby w Polsce, kluby, kluby fitness będą sprzedawać dostęp do obiektu, to za każdym razem będziemy mieć ten sam problem. Będziemy rywalizować nie tylko z tym, że ludzie będą chcieli ćwiczyć na dworze, ale będziemy rywalizować między innymi z grillem. Fajnie, i to jest chyba jeden z pomysłów, sprzedawać tak naprawdę program, który pozwoli zatrzymać te, tego klienta właśnie w tych miesiącach wakacyjnych. I, i to jest chyba jedno, jedno z możliwości.
W mojej ocenie najlepszym rozwiązaniem jest właśnie wyprowadzenie klienta na zewnątrz, czyli zorganizowanie jakichś zajęć outdoorowych. Można postawić na przykład outdoorową bramę. Też zauważyliśmy, że jest coraz większe zainteresowanie takimi bramami do zajęć crossfitowych, do zajęć funkcjonalnych, ale właśnie outdoorowych, ocynkowanych bram. Myślę, że to jest, to jest w połączeniu z, z różnymi zajęciami funkcjonalnymi naprawdę dobra opcja.
Bardzo dziękuję za odpowiedzi. W kolejnym pytaniu chciałbym poruszyć temat fitnessu w korporacjach i hotelach. Widzimy, iż coraz więcej firm inwestuje w zdrowie swoich pracowników, umożliwiając im ćwiczenia w miejscu pracy. Z kolei rynek hotelarski co roku odnotowuje kilkuprocentowy wzrost liczby obiektów. Czy fitness w korporacjach i hotelach to obiecujący trend, czy jest jeszcze może na to za wcześnie?
Myślę, że to nigdy nie jest tak do końca za wcześnie, zazwyczaj może być za późno, ale zaczynając od rynku hotelarskiego, jest coraz więcej świadomych właścicieli hoteli, którzy fitness w hotelu nie traktują jako dodatek konieczny, który jest wymagany, żeby mieć kolejną gwiazdkę, ale zaczynają też traktować to jako element produktu, który przyciąga klientów, który może być elementem zajęć, może być elementem oferty związanym z aktywnym spędzaniem wolnego czasu, weekendu, wakacji. Coraz więcej takich realizacji nam się pojawia, coraz bardziej są przemyślane na bardzo dobrym sprzęcie i, i, i tutaj ewidentnie jest taki trend. A jeśli chodzi o rynek korporacyjny, na pewno pewną trudnością jest w wielu firmach przestawienie się z a, oferowania kart multisportu, które dają multum możliwości bardzo dużej liczbie pracowników i jakby wywnioskowanie, że warto mieć coś u siebie. Aczkolwiek widzimy tutaj dwie drogi. Z jednej strony jest to taka dodatkowa propozycja dla pracowników, żeby spędzili aktywnie czas, będąc też w pracy, czy nawet w przerwie w pracy, a z drugiej strony w bardzo dużych firmach zdarza się coraz częściej, że jest to też powiązane z fizjoterapią dla pracowników i w ten sposób z zapobieganiem lub z leczeniem różnego rodzaju schorzeń, które czasami wynikają z trybu pracy i, i takie realizacje też coraz częściej się pojawiają, zwłaszcza na sprzęcie, który mamy w ofercie z firmy Cybex, gdzie Częściowo ten sprzęt jest też bardzo dobrze sprofilowany na rehabilitację.
Fitness korporacyjny jest również bardzo ciekawym obszarem dla naszego konceptu Milon. Platforma Milon Care pozwala bardzo precyzyjnie śledzić postęp i realizację planów treningowych. Jesteśmy w stanie dostarczyć H R-owcom bardzo dobre raporty na temat tego, jak realizują pracownicy danych korporacji swoje plany treningowe. I myślę, że to może stać się bardzo dobrą alternatywą dla innych świadczeń socjalnych czy, czy kart lojalnościowych dostępnych na rynku. Na pewno przykładamy bardzo dużą uwagę dla każdego ćwiczącego i tak naprawdę w naszym interesie jest, żeby te treningi były realizowane zgodnie z planem i na pewno nie chcielibyśmy ograniczać ilości wykonywanych treningów, tylko po prostu pilnować, aby były realizowane we właściwy sposób. Hotele. Na pewno jest to też obszar, w którym Milon jest już obecny. Posiadamy nasze instalacje w dwóch hotelach w Polsce i mimo że nasz koncept przewidziany jest raczej dla osób mieszkających w promieniu piętnastu minut od naszego klubu, to hotele są dobrym miejscem na instalację systemu Milon. Dzięki Milonizerowi jesteśmy w stanie dopasować wszystkie urządzenia w zaru-, z-, raptem w pięć sekund, a więc posiadamy też rozwiązanie, które może dla tej branży być wykorzystane.
Jeszcze parę lat temu temat był traktowany bardzo po macoszemu. Dzisiaj z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że kilka firm podeszło do tematu w sposób niezwykle profesjonalny. To znaczy otworzyło profesjonalne kluby fitness, które są udostępnione dla pracowników tej firmy za niewielką opłatą. Z drugiej strony hotele również przestały temat traktować jako dodatek do swoich usług. Te kluby są często otwarte dla lokalnej społeczności i na co warto zwrócić uwagę, tym samym powiększyła się konkurencja dla standardowych klubów fitness.
Zeszły rok bardzo mocno pokazał nam, że fitness, szczególnie w branży hotelowej, nabrał nowego znaczenia. Kiedyś siłownia w przy hotelu była traktowana jako całkowity dodatek dla gości. Często była wyposażona na sprzęcie domowym, nie na sprzęcie komercyjnym albo na półprofesjonalnym. Teraz widać bardzo duży rozwój. Nawet często klienci kupują sprzęt używany po regeneracji, ale profesjonalny, dobrych marek, dobrych producentów, jak również sprzęt nowy. Sprzedajemy bardzo dużo bram Free Motion Dual Cable Cross. Jest to brama właśnie, na która na małej powierzchni pozwala na wyćwiczenie wszystkich partii mięśniowych. Bardzo dużo sprzedaliśmy w zeszłym roku do hotelów. Także na pewno ten rynek hotelowy bardzo mocno się rozwinął przez ostatnie lata. Jeżeli chodzi o fitness w korporacjach, jak najbardziej jest coraz częściej brany pod uwagę, szczególnie w dużych miastach, gdzie często o godzinie szesnastej, kiedy dużo dużych firm kończy pracę, tworzą się korki, często pracownicy wolą zostać dłużej w pracy, poćwiczyć sobie i później wrócić spokojnie do domu.
E, Na koniec chciałbym zadać pytanie na temat ogólnych wrażeń po pierwszym dniu e, na FIBO.
Moje takie spostrzeżenie jest przede wszystkim że, mm, związane z tym, co najbardziej zwraca uwagę e, ludzi, którzy odwiedzają targi. I e, trochę to potwierdza to, co powiedziałem na początku, że szukają różnego rodzaju nowości. I też klienci, z którymi się spotykaliśmy, ale też patrząc tak po prostu na ludzi, którzy gdzieś tu się wszędzie przemieszczają i najczęściej największe zgromadzenie, największa ilość ludzi jest przy czymś, co jest inne niż coś, co dotychczas było znane. My akurat obserwujemy to na stoisku firmy Octane, którą dystrybuujemy, gdzie bardzo dużym zainteresowaniem cieszy się Zero Runner, coś, co nie jest bieżnią, a jednak pozwala biegać i praktycznie ustawiają się kolejki tylko po to, żeby tego spróbować. I to trochę potwierdza, właściwie w dużej mierze potwierdza, że warto szukać takich rozwiązań do klubu, bo ewidentnie dają one szansę, żeby i przyciągnąć, i utrzymać klubowiczów.
W tym roku na FIBO e, ku mojej uciesze jest coraz więcej Polaków. E, myślę, że e, dzięki temu, że przemysł w Polsce się bardzo szybko rozwija, e, ludzie szukają jakichś nowości, szukają nowych rozwiązań e, i, i to byłoby e, coś, co na pewno należałoby podkreślić. Um, Ponadto myślę, że coraz więcej rozwiązań software'owych i coraz więcej rozwiązań do activity trackingu, czyli do śledzenia aktywności, jest dostępnych dla klubowiczów. Myślę, że jest też kilka nowości z zakresu medical.
Targi FIBO to chyba największe wydarzenie i największe targi w tej części Europy. Jesteśmy tutaj systematycznie. Z roku na rok jest, cieszymy się coraz większym zainteresowaniem i, i to jest oczywiście duży plus. A to, co mnie najbardziej cieszy, to możliwość spotkań z naszymi obecnymi klientami i, i fakt, że jest ich coraz więcej, tak? Że mamy możliwość rozmowy z właścicielami, menadżerami, że jest to miejsce, gdzie wszyscy możemy się spotkać i razem możemy się edukować.
Z roku na rok, obserwując targi FIBO, widać przede wszystkim bardzo duży rozwój. Przychodzi coraz więcej nowych klientów, nowych inwestorów i, i, i widać takie, co mnie cieszy bardzo, zaufanie do, do, do rynku polskiego ogólnie. Ludzie z Europy bardzo poważnie traktują nas jako Polaków.
Jesteśmy jakby taką, już słyszałem od kilku ludzi, mekką branży fitness. Jest bardzo dużo firm, które właśnie sprzedają i używany sprzęt i, i, i również produkują dużo fajnych rzeczy. Także coraz częściej spotykamy się z entuzjazmem ludzi przy, przyjeżdżających z innych krańców Europy na nasze stoisko.
Bardzo dziękuję za odpowiedzi. Niestety musimy już kończyć. E, Dziękuję za poświęcony czas. E, Życzę e, udanych i owocnych e, spotkań na FIBO e, oraz dalszego dynamicznego rozwoju polskiej branży fitness. Pozdrawiam, Szymon Żydowicz, magazyn Body Life.